Dobra, ale czy możemy pogadać o Czesławie Michniewiczu? Bo dobrze widzicie, będzie on prawdopodobnie trenował kolejny egzotyczny klub. Jak informuje Fennec Football, były selekcjoner reprezentacji Polski znalazł się na celowniku lidera Ligi Algierskiej, JS Kabylie. Czemu? Jakby ja rozumiem, no nie znam się na lidze algierskiej, nie siedzę w community tego klubu, no ale jak tak sobie spojrzymy, pierwsze miejsce w lidze, trener zatrudniony, czemu mieliby go zmieniać? Nie wiem. A co się dzieje z naszym Czesiem, z naszym Czesławem Michniewiczem od momentu afery premiowej, od momentu tego, jak opuścił kadrę Polski? Już przedstawiam. Generalnie kariera trenerska pana Czesława jest, no, rozbudowana. Po kadrze Polski poszedł on do Arabii Saudyjskiej. Jednakże klub Abha trenował tylko przez 9 spotkań. Bardzo słaby wynik. Ale jak spojrzymy sobie na cały sezon tego klubu w Lidze Arabskiej, to miał on aż 4 trenerów, a bilans Czesia no nie był taki najgorszy, no 3 zwycięstwa, 6 porażek. W lidze naprawdę wtedy z dużymi nazwiskami, z dużymi trenerami mogło być gorzej. I tak także uważał klub z Maroka, mistrz FAR Rabat, bo właśnie w tym klubie Czesław Michniewicz znalazł potem zatrudnienie. Trzeba odnotować, że no, zaczął od porażki w eliminacjach do Ligi Mistrzów, ale w następnej rundzie zrobił comeback i awansował, ale potem jego przygoda w klubie z Maroka, w mistrzu Maroka, nie potoczyła się najlepiej. Znaczy, w lidze nie szło im najgorzej, ale chyba został zwolniony za Ligę Mistrzów, bo 2 porażki z rzędu w grupie. No, tak czy siak jestem ciekaw, czy dojdzie do tego transferu i Czesław Michniewicz znajdzie zatrudnienie w Algierii. Fajnie by było, no, trzymam za niego kciuki. Dajcie znać w komentarzach, jaki kraj jeszcze waszym zdaniem zwiedzi Czesław Michniewicz w swojej karierze trenerskiej. A jeżeli się spodobało i chcielibyście widzieć więcej tego typu kontentu, to zaobserwujcie.